Siemaneczko, cześć i czołem, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś powiem wam, jak odblokować Wolverina. Kochani, tak jak wam wcześniej zapowiadałem, pojawiły się wyzwania urodzinowe Fortnite. To nie był clickbait. Moi kochani, na moim kanale znajdziecie też odcinek, jak zdobyć sześć darmowych nagród od Epic Gamesa i sześć darmowych nagród od Rocket League. Pamiętajcie, że na moim kanale codziennie pojawiają się specjalnie dla was odcinki o czternastej. Ja wiem, dzisiejszy odcinek wchodzi później, a też dlatego, że nagrywam dla was zdecydowanie więcej. Ja chciałbym podziękować bardzo serdecznie nowym subskrybentom. Oto nowi subskrybenci, dziękuję wam ślicznie. Dzięki wam zbliżamy się do pięćdziesięciu tysięcy. Nie zapomnijcie więc, kochani, pozostawić subskrypcję na kanale oraz łapkę w górę. Dziś, kochani, powiem wam, jak odblokować ten skin Wolverina, jego styl oraz gdzie go znaleźć i jak go pokonać. Mogę wam, kochani, powiedzieć w sekrecie, że Avengers i Fortnite będą współpracować dalej. A co za tym idzie, niedługo do nas trafi więcej skinów. Mianowicie już tutaj na zdjęciu widać skina, którego jeszcze nie ma, czyli Ghost Ridera. A tutaj widzimy Czarną Panterę. A tutaj z tyłu nawet Wonder Woman. Te skiny jeszcze nie istnieją w Fortnite, ale być może już niedługo pojawią się. Czy w takim razie bitwa, która ma odbyć się w tym sezonie, to naprawdę koniec, a może dopiero początek współpracy? No bo jeżeli wojowniczka Lady jest w komiksie, to być może już niedługo pojawi się w gierce. Okej, kochani, jak wiecie, wyzwania Wolverina pojawiają się co tydzień i znajdują się one w tym miejscu. Wyzwania te pozwalają nam raz w tygodniu zdobyć specjalny przedmiot Wolverina. W pierwszym tygodniu było to malowanie, w drugim obrazek, w trzecim plecak. Jeżeli ktoś nie wie, jak uzyskać te przedmioty, są tutaj wymienione, co trzeba zrobić, ewentualnie obejrzeć moje odcinki. Czwarte było malowanko, ostatnio mogliśmy uzyskać lotnię, a w kolejnym tygodniu, już w czwartek, ma pojawić się nam skin Wolverina. To nie wszystko, kochani, ponieważ co siedem dni, jak widzicie, możecie tutaj wejść w tą zakładkę u góry, pojawia wam się opcja uzyskania nowego skina Wolverina, a tutaj macie taką informację: ukończ wyzwania tygodnia piątego oraz szóstego, ale nie wszystkie. Wystarczy, że ukończymy dziesięć dowolnych wyzwań, które znajdują się tutaj. Obecnie mamy już dostępny piąty tydzień i wszystkie questy z nim związane. Jeżeli wykonacie je, czyli tu jest siedem questów, to w przyszłym tygodniu wystarczy, że wykonacie trzy dowolne questy, aby odblokować skina oraz jego styl. Kochani, pojawia nam się jeszcze jeden skin Wolverina, który na chwilę obecną jest okryty wielką tajemnicą. Nikt nie wie, jak go zdobyć. Być może pojawią się nowe questy na odblokowanie właśnie tego skina. Pewnie każdy z was chciałby mieć moc Wolverina, a więc pokażę wam teraz, gdzie on jest i jak go łatwo pokonać. Wolverine jest bardzo szybki i niebezpieczny z bliska, więc uważajcie, jeżeli do was biegnie, to najlepszym pomysłem na to, żeby was nie złapał, jest zbudowanie, słuchajcie sobie, schodów na górkę.
Po czym rozwaleniu ich. Jeżeli rozwalimy schody, nasz niebezpieczny Wolverine przestanie być tak niebezpieczny. Jak widzicie, stanie na dole i poczeka. Możecie ten sam trik wykorzystać na wejście na domek. Jak widzicie, Wolverine w tym momencie jest, nie jest niebezpieczny, jest bardzo prosty do pokonania. Tak łatwo można będzie pokonać Wolverina. Dobra, kochani, po pokonaniu Wolverina pewnie każdy z was jest bardzo ciekawy, w jaki sposób wygląda jego moc, ale uważajcie, ponieważ on bardzo szybko się regeneruje. Nie dawajcie mu więc szans na podniesienie się. Okej, po zabiciu Wolverina wypadnie nam taka oto moc. Pazury Wolverina. Dzięki tej mocy możemy zbierać macy. Niestety moc Wolverina nie pozwala nam zbierać maców z pojazdów. Jak widzieliście, nie możemy zadać obrażeń przeciwnikowi, który chowa się w samochodzie tą mocą. Możemy też używać specjalnych uników. Sprawdźmy więc, czy specjalne uniki oraz moce Wolverina sprawiają, że nie dostajemy obrażeń od upadku. Dostaję, dostaję obrażenia od upadku. Teraz sprawdzimy unik. Też zadaję obrażenia. Dzięki pazurom Wolverina możemy stać się dużo szybsi. Dawaj, sławny, biegniemy, ścigamy się do drewna. Jak widzieliście, postać jest dużo szybsza, używając właśnie tej mocy. Niesamowite jest to, że wraz z mocą Wolverina możemy się leczyć. Sławny strzel do mnie. Jak widzieliście, zadał mi obrażenia, a moja postać już sama automatycznie leczy dwa H P na sekundę. Leczenie, kochani, działa tylko wtedy, kiedy nic nas nie bije. Jeżeli wejdziemy do strefy, niestety moc Wolverina nie działa, więc nie da się w ten sposób zrobić łatwego wina. Podsumowując, z mocą Wolverina poruszamy się dużo szybciej oraz mamy niszczące ciosy, dzięki którym możemy zbierać macy. Mamy też dodatkowe uniki. Nasza postać leczy dwa H P na sekundę. No i mamy też specjalny atak Wolverina, którym można z zaskoczenia bardzo zbliżyć się do przeciwnika. Dzięki, kochani, za oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się w poniedziałek na kolejnym odcinku, który wleci o godzinie czternastej. A dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że moje poradniki wam pomagają, a odcinki się podobają. Napiszcie w komentarzach, zostawcie łapkę w górę i pamiętajcie o subskrypcji. Lecimy po pięćdziesiąt tysięcy. Do zobaczenia. Cześć!